Witam wszystkich bardzo serdecznie, jestem Mati z kanału Pokazowo TV i dzisiaj zagramy sobie w Hearthstone'a. Jest to takie rozpoczęcie nowej serii przeze mnie, kolejnej serii randomowo. Nie miałem tego nagrywać, no ale kolega mnie namówił. No i poza tym miałem inną, nową serię otwierać, ale mam małe problemy, dlatego to będzie taki mały wypełniacz czasu. Zagramy sobie pojedynek. Kim by tutaj zagrać? Chyba Łotrem zagramy. Możemy zagrać sobie dla rozrywki. Zaczął się właśnie nowy sezon. Sezon marcowy. Tak w ogóle wyjaśnię może, jak będą działać serie randomowo. Serie randomowo będą wychodzić rzadko. To w sensie to będą takie serie, które będą leżały sobie na moim kanale przez kilka miesięcy dobrych i tak po prostu jakiś randomowy odcineczek wejdzie. I one zawsze będą się nazywały nazwa gry i randomowo. Taką mam na to koncepcję, a takie główne moje serie będą się normalnie nazywały tam jakoś.
Rozpoczną się łowy.
O kurczę.
Zachowaj czujność.
No nie za fajnie, nie lubię zaczynać w tej grze. To sobie wyrzucimy. Ech, no, mogłoby być lepiej, no ja... No to może być ciężkie, zwłaszcza że on ma to. No dobra.
Jeden strzał.
Gotowe.
No to przynajmniej za jeden go na sam początek zjechaliśmy. To może w czymś pomóc później. No sprytnie, sprytnie. Dobra, ja to bym zrobił tak i tak.
A strzelę sobie jednego.
Gotowe.
<clears throat> Dobrze. Powinniśmy na razie wytrzymać. Pewnie już nie ma, chociaż może się opierać na szarży, to by było smutne. Takich talii to ja nie lubię. No w sensie jakbym miał taką grać, no to byłoby fajnie. No ale grać na taką to nie jest za fajnie. No okej, coś tu będzie.
Nie zadzieraj z Łoryjem!
Okej. No dobrze. To się na razie nie przyda. Czy ja chcę tego używać?
Możemy wtedy mu zabić tamtego dzika.
Tyle możliwości.
Albo... Dobra, ja to zrobię tak.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
Do broni!
Okej. Musiałby zaatakować go obydwoma, żeby zginął. Więc tak będzie najlepiej. No zobaczymy, co nam tutaj pokażesz. O kurczę.
Musimy oczyścić słoneczną studnię.
O kurczę. O, chyba że tak. Tego się nie spodziewałem. Szczerze powiem. Ale dobrze, to możemy teraz zrobić tak. Tak. On dał już, więc jak go zabiję, to nic nie zmieni. Jakby to tutaj zrobić? Dobra, ja to zrobię tak.
No to do roboty. Do ataku!
Gotowe.
Dobrze. Będziemy grać na czyszczenie stołu jak na razie, póki nie dojdą jakieś fajniejsze karty, chociaż w tej grze bardzo, bardzo ważny jest mocny start. O, nawet nie wiedziałem, że jest taka karta w tej grze.
Do mnie!
O, akurat mu się udało, że ten lepszy mu dropnął. No cóż. No dawaj stary, dawaj, dawaj.
No to do roboty.
No i dobra. Jakoś to idzie, jakoś to idzie. Najgorzej będzie, jak będziemy mieli obydwoje już dużo many, czyli tak 8, 9, 10, to on już będzie spamował tym. To jest chamskie.
Tak sobie myślę.
Trzeba przyznać. Ale poradzimy sobie, poradzimy. Zobaczmy. Co wystawisz?
Aha. A jak widać, mamy wiele wspólnych kart. No, już się zaczyna. Przydałaby się jakaś prowokacja.
Tak sobie myślę.
Zrobimy to tak
No to do roboty.
i tak. Okej. Można by powiedzieć, że nie powinienem tak zabijać, tracąc swoje kreatury, no ale nie chcę doprowadzić do sytuacji, kiedy on będzie bardzo wystawiony, wtedy rozstawiony, nie wystawiony, rozstawiony. No bo wtedy za bardzo nie będę mógł nic zrobić. Jak na razie wygrywa.
Tak sobie myślę.
Ale jeśli ten ogr przeżyje, jeśli nie ma żadnych tak zwanych remuwali, no to wjedziemy mu troszkę. 6 to już jest bolesna liczba. No ale coś tutaj szykuję.
To ja spuściłem psa.
Aha. Prowokacja. No chyba, że tak. Teraz proszę o zniszczenie kreatury. Za 5 many. Aha, jeszcze lepiej. No dawaj, dawaj. Atakuj. No wiem, że wjedziesz. Kto by nie wjechał.
Uciekam.
No to się zaczyna robić smutne. Dobra, trzeba się ratować.
Tak sobie myślę.
No nie ma co gadać.
Podziwiaj potęgę Wichrogrodu!
No to do roboty.
Gotowe.
Okej. No i co zrobisz, co zrobisz? Może to być jeszcze wygrana. Jeszcze może być, ale jesteśmy na dosyć niskim poziomie zdrowia. Więc może także być ciężko. O luju. To nie jest bestia? Nie jest bestia.
No to fajnie. No fajnie. No cóż, zdarza się. No, a talia też trzeba to powiedzieć, że nie jest jakaś uber dopracowana tym łotrem. Niestety. Może spróbujemy sobie jeszcze jedną grę sobie dzisiaj zagramy. Spróbujmy sobie zagrać Paladynem. Zobaczymy, co nam przyniesie Paladyn. Jest w sumie dosyć wcześnie, to jest dopiero 15, to może być ciężko z wyszukiwaniem przeciwników, chociaż już przycisk anuluj zniknął, tak więc tak mamy godnego przeciwnika, jak zwykle.
Uther kontra Jaina!
Dużo jest tej Jainy, ona jest chamska.
Prosisz się o lanie.
Będę walczyć z honorem.
Czy ja chcę zostawić czempiona? Nie, wymienimy. I nie zaczynam. To jest fajnie. Okej, okej. Jest dobry początek, jest nawet bardzo dobry początek, bym powiedział. Jeszcze możemy sobie tutaj rekrutów rekrutować. <laughs> On nic nie zrobił, tak więc bardzo dobra pozycja.
Jeden strzał.
Już wchodzimy tutaj za jeden. Mógłbym w sumie użyć kryształka i wystawić prowokację, ale jeszcze użyję jakiegoś czaru i mi zabije obydwóch, to by było smutne. Trzeba grać ostrożnie, zwłaszcza że na Jane'ie często się dużo czarów właśnie używa.
Czego chcesz?
Tak, co ja tu bym chciał teraz zrobić? Czy ja bym chciał rekruta? Nie.
Pozwól mi się zastanowić.
Dobra. Zrobimy tak.
Gotów do akcji!
A strzelę sobie jednego.
Gotowe.
Tak, i teraz jak zaatakuję mojego prowokatora, to obydwaj zginą. Okej. No okej. No ale to nic nie zmienia.
To nie jest okrzyk bojowy, więc można go sobie tutaj spokojnie. +1 do ataku. A, nie chciał, żeby przeżył mi mój rzeczny krokoliszek. A to ja go stroluję w ten sposób. Czy ja tak chcę zrobić? Dobrze.
Gotów do akcji!
Zrobimy to tak.
Czekam na rozkazy. Do broni!
Nie wiem, czy to było dobre. Strata prowokatora nigdy nie jest fajna. No ale zobaczymy. Zobaczymy. Nawet jeśli to jest prowokator 1-2 za 1 many, zawsze się przydaje. Bo to jest zawsze jedna kreatura przeciwnika traci swój atak na przebicie się przez obronę. No, okej. Dobra.
Co powiesz na to?
Trzeba jak najszybciej wchodzić z damage'em, bo nie pozwolić też, żeby przeciwnik się rozstawił. Jeśli jesteśmy właśnie w takiej sytuacji, że mamy dużo kreatur i przeciwnik wystawia właśnie po jednej i my w tej turze mu zabijamy tą jedną, to to jest bardzo dobra sytuacja. To jest właśnie bardzo dobra sytuacja, ponieważ kontrolujemy pole bitwy. I dopóki on nie użyje czegoś w stylu, wiecie, zadaj 3 obrażeń wszystkim wrogim stronnikom,
Tak sobie myślę.
no to jesteśmy w miarę bezpieczni. Okej.
Pozwól mi się zastanowić.
Jak ja bym chciał to zrobić? Dobra, zrobimy to faktycznie tak.
Czekam na rozkazy. Muszę się śpieszyć.
I koniec. Zobaczymy. Może się uda. Chociaż pewnie teraz będzie ostrożny i nie zagra jakiejś mocnej kreatury. To by było już gorsze. Jakby zagrał na przykład Znachora albo coś w tym stylu.
To Stingo!
O, no proszę, no proszę. Pięknie. Najlepiej zagrana karta w życiu. Pięknie.
I 4, 3. Kurczę.
Tak sobie myślę.
Dobra, zrobimy to tak.
Czekam na rozkazy. Wal ile sił! Gotowe.
Okej, i teraz oby mój dowódca rajdu przeżył tą turę, żebym mógł wystawić tutaj mojego grizzly żelaznoskórego. O kurczę, zatrzymany.
Czego chcesz?
Cały czas zabija mi moich ludzi ze wsparcia. Ale jak na razie nie może się zupełnie do mnie przebić, a ja dosyć mocno go naklepałem, więc jest duża szansa na wygraną. Dobra, ja bym skontrował jego prowokatora tym i zagrał sobie tak i skończył turę.
Czekam na rozkazy.
No to ten sekret jest prawdopodobnie działa tak, że jak go zaatakuję, to coś mi robi z moją kreaturą. Teraz tylko co?
Mam wielgachna spluwa.
No.
Czekam na rozkazy. Gotowe.
O, sekret wciąż się nie uaktywnił. Bardzo jestem ciekawy, jak on działa. <laughs> No zobaczymy.
Co tu robić? Co tu robić?
A się zdziwi. A się zdziwi. Dobra, nie zdziwi się, bo nie użyję tego jeszcze. Kurczę, znowu mi wszystkich zabije. No dobra, raz się żyje. Raz się żyje, trzeba grać odważnie.
Gotowy!
Aha.
Okej, czyli nieważne, którym go zaatakowałem.
Do walki!
O, to nie aż taki zły sekret, dodał sobie tylko trochę życia.
Gotowe.
Tak więc to nas jakoś bardzo nie boli. O kurczę, ale my jesteśmy na niskich hapsach. No tak, przez te 12 damage'a, które weszło. No ale zaraz z powrotem wrócimy tam, gdzie było. A co mi zmienisz go w owce? Nie, zamroź. No jak go nie stargetujesz, hehe. <laughs> Czyli tego pójdzie, wiedziałem. Czyli może od tego dostać damage. Kurczę. Smutne.
Mam wielgachna spluwa.
I teraz to jest przywróć, a nie daj, czyli nie mogę go tak wyhealować na 7 hapsów. Więc ja bym sobie tutaj rekruta zrobił i wjechał za 4.
Czekam na rozkazy. Gotowe.
Nie ma co. On teraz będzie top deckował, czyli grał górną kartą, która mu podchodzi, więc jest duża szansa, że go szybko wykończymy. Zwłaszcza, że ja tutaj na wszelki wypadek mam jeszcze przywrócenie 6 zdrowia. To powinno nas ustawiać w tym momencie. No i praktycznie jestem w stanie wykończyć go w kolejnej turze.
Tak sobie myślę.
Tak mi się wydaje. No to jest 15 damage'a. Okej. No okej. Udało się cwaniaczkowi. Ach.
Dobre zagranie.
O kurczę, akurat to mi doszło, już bym go miał.
Jeden strzał?
Czekam na rozkazy.
Ło. Gdzie to?
Gotowi!
Do walki!
To powinno trochę zmniejszyć jego wolę walki, jak się tyle wyhealowałem.
Gotowe.
No zobaczymy. Kurczę, same jedynki, łatwo tutaj wszystko. No okej. No widzę tutaj niecne zamiary co do mojego komandosa.
No proszę.
Nawet się nie zorientuję, kto ich załatwił.
Aha, bohaterowi. No dobra.
Gotowi!
No to co no.
Do walki!
A strzelę sobie jednego.
Do walki! Czekam na rozkaz.
Przykro mi kolego, ale chyba umarłeś.
Gotowe.
O, no w sumie nie chwalmy dnia przed zachodem. Jeszcze może tutaj nam wywalić to, co ja mu zrobiłem wtedy.
Schowaj się za mnie.
No to nas jakoś też bardzo nie boli. No ale przeżyje kolejną rundę przy odrobinie szczęścia nasz koleżka.
Tym to ja się zajmę.
No i pięknie.
Do walki!
A strzelę sobie jednego.
Do walki! Czekam na rozkaz.
I co, myślisz, że przeżyłeś? Nie przeżyłeś. Jeszcze się wychiluje do 29. Pięknie. Pięknie. No i to mi poprawiło humor, taka wygrana. Już myślałem, że będzie kompromitacja na nagraniu. No i ładnie. Jednak ta talia jest całkiem nieźle ogarnięta. Trzeba powiedzieć. No i co? To by było na tyle w pierwszym odcinku randomowego Hearthstone'a ode mnie. Widzimy się w kolejnych filmikach na moim kanale. Jeśli tego jeszcze nie zrobiłeś, zapraszam do subskrypcji oraz byłbym bardzo zadowolony, gdyby ktoś mi w komentarzu napisał jakiś tip, co powinienem zmienić w moich taliach. Ewentualnie możemy podyskutować, bo wszystkich kart w moich taliach nie widzieliście, więc mogę coś tam wyjaśnić. No i to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Do zobaczenia, cześć.